Dzień dobry, dzień dobry. Mamy już połowę wakacji, nadciąga upalny sierpień, a wielu z nas jest jeszcze przed urlopem. Może właśnie jesteś jedną z takich osób. I tu należy postawić bardzo ważne pytanie. Czy zaplanowałeś, zaplanowałaś już, jak komfortowo i bezpiecznie przewieźć rodzinę i bagaże na wakacje? Pomyśl, nim będzie za późno. Mercedes klasy E W213 to 640 litrów bagażnika w podstawowej konfiguracji, a aż 1820 litrów po złożeniu kanapy. Do tego Mercedesa zapakujesz wszystko, co chcesz na swoje wakacje. O wypoziomowanie i komfort pasażerów zadba pneumatyka tylnej osi, abyś ty mogła w pełni kontemplować radość z jazdy gwiazdą. Pamiętaj też o uśmiechu i starannym wyglądzie, gdyby przypadkiem przy drodze ustawiona była tak bardzo lubiana przez kierowców fotobudka. Nie czekaj, zadzwoń już dzisiaj. Liczba dostępnych aut jest ograniczona. Dla pierwszego klienta klapki gratis.